Cześć, witamy Was serdecznie na live'ie, który e, będzie dotyczy, dotyczył e, doradców noszenia. E, ja nazywam się Ewa, na co dzień właśnie współpracuję z doradcami. E, dodatkowo mm, odbieram telefony, jeżeli dzwonicie do nas.
Maile bez przerwy.
E, maile bez przerwy. E, naszym wspaniałym gościem jest dzisiaj ChustoHola, e, certyfikowany doradca ClauWi. O czym będziemy rozmawiać? O tym, na czym polega praca doradcy, kiedy umówić się z doradcą, jakie plusy nam to daje, co nam to daje, jeżeli chodzi o, o rozpoczęcie noszenia, o zbudowanie swojej wiedzy o noszeniu. Na początku chcę jeszcze przypomnieć Wam o konkursie, który jest tutaj w komentarzach pod live'em. Wymieniajcie swoich doradców, doradców, którzy pomogli Wam rozpocząć przygodę z noszeniem, co Wam to dało. My spośród tych doradców wybierzemy sobie jednego, który dostanie od nas pakiet bliskości, który będzie składał się z chusty tkanej w rozmiarze M, chusty kółkowej i nosidełka Leny Upgrade z linii Basic. Dobrze, Olu, no więc tak, na czym polega Twoja praca?
Praca doradcy noszenia jest w zasadzie bardzo ciekawą pracą, ponieważ można spotykać w tej pracy wielu ludzi i pomagać wielu osobom. Doradca noszenia jest taką osobą, która pomaga rodzicom na początku drogi chustowej. Rodzice, którzy chcieliby nosić dziecko w chuście, dzwonią do doradcy i zapraszają go do siebie do domu. Doradca przyjeżdża z całym arsenałem chust, nosideł, jeśli ktoś jest zainteresowany również nosidłami, ponieważ tym też się zajmujemy. Mamy ze sobą takie lalki specjalne do, do motania. No i na początku oczywiście wprowadzamy rodziców w temat tego, jaka ma być pozycja dziecka w chuście, tak? Więc to nie jest tak, że wrzucamy dziecko do chusty jakkolwiek, tylko trzeba nadać mu odpowiednią pozycję tak, żeby to noszenie wspierało rozwój fizjologiczny dziecka. Potem jak pokażemy, jaka ma być pozycja, to pokazujemy wiązania rodzicom, jakie są dla nich najbardziej optymalne. To też tak wcześniej zbieramy taki y, cały wywiad na temat stanu zdrowia i dziecka, i osoby, która chce nosić. <clears throat> Na tej podstawie, przepraszam, y, wcześniej przygotowujemy właśnie, obmyślamy sobie, jakie wiązania byłyby ok dla danej pary. I rodzice wybierają sobie to, którego chcą się uczyć. Na początku motają sobie lalkę, potem motają własne dziecko. Też z doradcą można zostawać w kontakcie po szkoleniu, więc jakby jest to cały taki proces uczenia się wiązania chusty.
Kiedy najlepiej umówić się z doradcą? Czy jeszcze w trakcie ciąży, czy już w momencie, kiedy maluszek jest na świecie?
Są osoby, które lubią się umówić przed porodem, czyli jeszcze jak są w ciąży. Ja osobiście preferuję spotkania już kiedy maluszek jest na świecie, no bo wtedy Jednak mamy szansę go faktycznie, rodzic ma szansę zobaczyć, jak to jest, go zamotać i wtedy ma szansę spróbować sobie tych wiązań, które dla niego faktycznie są komfortowe. Więc zdecydowanie po porodzie, wtedy, kiedy mama czuje się na siłach, czyli jest to bardzo indywidualna kwestia.
Okej. Podczas naszej rozmowy, kiedy dzisiaj do nas przyjechałaś, przytoczyłaś mi dwie fajne historie z Twojego życia jako doradca i będę wdzięczna, jeżeli teraz przedstawisz to, to o czym rozmawiałyśmy.
Tak, no właśnie to, to są jedne z niewątpliwych zalet bycia doradcą noszenia, że można towarzyszyć rodzinie w takim ważnym momencie, już nie samych narodzin, bo wiadomo, że przy tym nas nie ma, natomiast ten moment, kiedy rodzic mota swojego malucha i on przy nim usypia, jest dla nas też jako doradców bardzo, bardzo miłym momentem. Te sytuacje, o których opowiadałam, to było to, było to, kiedy często tak się zdarza właśnie, że bywam u dzieciaczków, które dużo płaczą, mało śpią w ciągu dnia. Mama czy tata są zestresowani taką sytuacją. Kiedy zapraszają mnie do domu, pokazuję im, jak zawiązać chustę, dziecko jest przy nich blisko, od razu zasypia. Na twarzach rodziców bardzo często pojawiają się łzy w takich momentach, no bo jest to dla nich coś nowego, że maluszek w końcu zasypia i że to stało się tak szybko. Także to jest bardzo miłe. Czasami też zdarza się tak, że dziecko wręcz odwrotnie, nie, nie da się zamotać na konsultacji. A wtedy taka mama mówi, o, już chyba mi nie wyjdzie, nic z tego nie będzie. A nas tego samego dnia lub następnego dnia dostaje od niej zamotane zdjęcie i mówi, zobacz, jednak, jednak się udało, jednak y, chyba dzidziuś to lubi. <clears throat> Więc to są takie bardzo fajne momenty, kiedy, które w sobie dodają skrzydeł też trochę jako doradcy.
Mm, tak, tak. Jeżeli chodzi o mm, współpracę LennyLamb z doradcami, e, zapewne miałaś już do czynienia właśnie z naszą linią dla profesjonalistów. Jest to fajna opcja dla rodziców. Chusty te są dostępne do sprzedaży wyłącznie dla, dla doradców, z tym, że ona świetnie pomaga w, w nauce motania chusty, z tego względu, że ma świetną gramaturę, jeżeli chodzi o początek, bo wynosi dwieście dziesięć gram na metr kwadratowy. Do tego wszystkiego jest żakardem, co to też jest fajna, fajna nowość, jeżeli chodzi o samą ofertę. Dostępne są rozmiary o, tak naprawdę od X S do X L. W takiej standardowej ofercie mamy rozmiar X S, M i L. Jednak też na specjalne zamówienie, jeżeli jest taka potrzeba, oczywiście rozmiar S i X L dla Was tutaj przygotujemy. Oprócz tego mamy oczywiście chusty kółkowe, obie długości, jeden osiem i dwa jeden, ramię proste, ramię zakładkowe i wszystkie nosidełka z naszej oferty, czyli Leny Go, Leny Upgrade, Wrap Tie oraz nosidełko on Bohimo w obu rozmiarach. Tak, tak to wygląda.
Tak, jest bardzo mięciutkie, potwierdzam. <laughs>
<laughs> E, I teraz co jeszcze? Program Nova. Program Nova. E, w sumie nasza znajomość zaczęła się od tego programu.
Tak.
I fajnie, fajnie, że udało Ci się dzisiaj przyjechać i że możemy sobie w końcu o nim porozmawiać tak na żywo.
Tak, też się bardzo cieszę.
Co mamy w programie Nova? W programie Nova mamy chusty tkane splotem skośnokrzyżowym, chusty tkane splotem żakardowym, chusty kółkowe i nosidełka Leny Upgrade. Plus programu Nova jest taki, że wzory i kolory, które są w tym programie, jeżeli chodzi o te produkty, są dostępne wyłącznie u doradców, którzy działają z nami w tym, w tymże właśnie programie. Możecie je sobie zakupić podczas konsultacji. Więc myślę, że to taki dodatkowy profit właśnie spotkania się z doradcą, jeżeli możemy mieć coś, czego też nie, nie dostaniemy bezpośrednio na przykład ze strony.
Jeśli mogę Ci wejść w słowo, to myślę, że takim super, taką super rzeczą jest to, że kiedy spotykamy się z doradcą, to doradca nam też doradza, jakie chusty są warte uwagi. I akurat właśnie w programie Nova jest to, że w zasadzie każdą chustę można polecić z czystym sumieniem. Ja też na konsultację zabieram zawsze próbnik z tkaninami, więc rodzice mogą sobie dotknąć, zobaczyć, jak ten wzór wygląda na żywo. Co też na pewno jest bardzo fajne, bo jednak zdjęcia zdjęciami, ale na żywo te chusty naprawdę nabierają też uroku jeszcze większego.
Która chusta jest Twoją ulubioną, jeżeli chodzi o Nova?
Moim ulubieńcem jest Szymon, jeśli mogę go tutaj pokazać. To jest Szymon, który jest mega mięciutki, to jest splot kwadracikowy, który jest takim puchatkiem, że w zasadzie jak komuś pokazuję Szymona, to często dostaję pytania, czy jest tutaj merynos. <laughs> Także jest to taka bawełna no super jakości, naprawdę. Szymon jest ekstra, jest moim ulubieńcem zdecydowanie.
A jeżeli jeszcze chodzi na przykład o Twoją pracę doradcy, jak często, jak często rodzice zgłaszają się do ciebie, do Ciebie na konsultacje?
No w zasadzie każdego dnia <laughs> są jakieś zapytania o, o konsultacje. Ja się z tego bardzo cieszę, dlatego że noszenie staje się coraz bardziej popularne. Jednak korzyści, jakie płyną z noszenia i dla rodziców, i dla dzieci, są warte tego, żeby nosić. Już nie mówię tutaj o samych wolnych rękach. To wiadomo, jest akurat dla, dla świeżo upieczonego rodzica bardzo dużą zaletą, kiedy może mieć dziecko blisko siebie i jednocześnie wolne ręce. Natomiast dla dziecka też to jest super, to jest stymulacja wielu zmysłów, tak naprawdę z ośrodkowego układu nerwowego. Mamy też super nawiązywanie więzi między noszącym a dzieckiem. Także korzyści jest naprawdę wiele, więc bardzo się cieszę z tego, że to noszenie jest coraz bardziej popularne i, i coraz więcej ludzi jest zainteresowanych tematem noszenia.
Tak, dlatego też fajnie, że samo środowisko tej doradców, że mamy coraz więcej, jeżeli chodzi o na terenie Polski, naprawdę jeżeli chodzi o doradców, którzy też zgłaszają się do nas, yy, Bardzo nas to cieszy, bardzo nas to cieszy, że jest Was coraz więcej, że chcecie też współpracować tutaj z nami, korzystać właśnie z pomocy, które my też dla Was przygotowaliśmy, ponieważ no jednak linia dla profesjonalistów to jest świetna pomoc, e, zarówno dla Was, jak i dla rodziców, żeby rozpocząć tą fajną przygodę.
Tak.
E, co jeszcze? Co jeszcze możesz nam powiedzieć, <laughs> jeżeli chodzi o, o, o Twoją pracę? Co jeszcze Ci dodaje?
No myślę, że <clears throat> właśnie w takich momentach daje dużo satysfakcji, daje, daje taką, takie poczucie sprawczości poniekąd, że też dzięki nam się pojawia uśmiech na twarzy. Ale też daje to, że bardzo często jest tak, że rodzice kompletnie nie wiedzą, od czego zacząć. I doradca jest takim, taką osobą, która wskazuje drogę tak od początku. Też jeśli ktoś nie ma wcześniej chusty, to nawet bardzo dobrze, jeśli nie ma tej chusty przed spotkaniem, ponieważ rynek teraz jest bardzo, bardzo bogaty i można naprawdę, jest mnóstwo tych chust. I czasami rodzice właśnie jak, jak mają już jakąś chustę, powiedzmy kupują sobie kółkową, to potem okazuje się, że jednak ta kółkowa im nie pasuje i woleliby długą. Także fajnie jest jakby od początku skorzystać z pomocy i się doradzić. Co więcej to daje? No daje to też na pewno dużo nowych znajomości, nowych przyjaźni. Wiele osób, u których byłam uczyć ich wiązać chusty, są teraz moimi znajomymi. Myślę, że jest mnóstwo, mnóstwo korzyści jeszcze, których nie wymieniłam, których teraz nie pamiętam. <laughs>
Tak, a propos znajomości, ja też tutaj wiem na swoim własnym przykładzie, że grono znajomych zdecydowanie się powiększa, współpraca też z Wami jako, jako z doradcami na poziomie tutaj LennyLamb dała mi też to, że po prostu teraz przy każdym wyjeździe w jakimkolwiek mieście w Polsce bym nie była, zastanawiam się, kogo mogę tam spotkać, kogo z Was mogę tam spotkać i to jest fajne, to jest naprawdę, naprawdę fajne uczucie.
Tak. Mhm.
Na każdych wyjazdach.
Ja mam pytanie tutaj z offu. E, Ola, jak, e, jak zaczęła się Twoja droga e, bycia doradcą?
A zaczęło się w taki sposób, że po urodzeniu pierwszego dziecka, znaczy właściwie kiedy urodziłam pierwsze dziecko, to okazało się, że jest ono nieodkładalne. <laughs> Chciało być ciągle na mnie, więc ja można sobie wyobrazić, jak wygląda mama z noworodkiem, która musi trzymać mu głowę i chciałaby coś zrobić i po prostu nie da się. <laughs> Więc moja droga zaczęła się tak, że zaczęłam ja szukać jakiegoś rozwiązania, które pozwoli mi uwolnić ręce i jakoś zacząć funkcjonować jako, jako mama i w ogóle jako człowiek, no bo <laughs> to też jest oczywiste. Mm, więc kiedy ja też, to też jest w sumie ważne, że moja córka urodziła się jako wcześniak. Więc my na początku miałyśmy dosyć taki rozerwany kontakt. I mi bardzo brakowało bliskości z nią. Też miałam takie poczucie, że jest ona tak jakby dzieckiem szpitala, ponieważ wszystkie procedury, które były tam wykonywane, były wykonywane tak jakby poza mną i, i no na wiele, na wiele nie miałam wpływu. I mi noszenie w chuście osobiście dało coś takiego, niesamowitego, co można by nazwać jakąś radością z macierzyństwa i, i tego, że buduje się ta więź między mną a dzieckiem. I kiedy mi chusta tak bardzo pomogła, nie tylko usprawniła mi funkcjonowanie w codzienności, ale tak samo zbudowała jakieś, jakieś takie moje poczucie własnej wartości jako matka, poczucie moich kompetencji bardzo wzmocniła, to postanowiłam szerzyć to dalej i stwierdziłam, że skoro to jest takie ekstra, to ja chcę tym zarażać innych. I zrobiłam sobie kurs na doradcę ClauWi właśnie, najpierw podstawowy, potem jak zobaczyłam, że jednak ta praca bardzo mi się podoba, bardzo mnie uskrzydla, zrobiłam sobie kurs zaawansowany i następnie napisałam certyfikat i go obroniłam, czyli już taki najwyższy poziom, można powiedzieć, wtajemniczenia w, w bycie doradcą.
Właśnie, więc pojawia się drugie pytanie. Jak zostać doradcą? Jeżeli jakiś rodzic chce, to, to jaką drogę byś, byś mu proponowała i no jak to w ogóle wygląda w Polsce? Jest szkoła ClauWi, ale są też inne, więc
Tak, oczywiście. Więc to wygląda tak, że właśnie jest kilka szkół noszenia w Polsce. Trzeba sobie wybrać którąś. Po, posprawdzać sobie, która szkoła ma jakie założenia, jak, po prostu która nam bardziej odpowiada, która do nas mówi, z którą, w której chcielibyśmy się uczyć. Myślę, że na stronie internetowej każdej z tych szkół można sobie znaleźć informacje na temat kursów, czyli tego, kiedy one się odbywają i tak dalej. No i to jest w zasadzie chyba jedyna droga, czyli wybrać sobie szkołę, która, która nam odpowiada, znaleźć kurs blisko miejsca swojego zamieszkania lub dojechać na niego trochę dalej. I później po takim kursie też trzeba wiedzieć, że właśnie to się wiąże z, jakby z wyposażeniem się w cały ekwipunek doradcy, w którym są właśnie chusty, bo trzeba mieć różne długości tych chust, yy, trzeba mieć lalki do noszenia, no i czas. <laughs>
czas i zapał.
Tak, czas. No i też możliwość dojechania.
Mamy jeszcze jakieś pytanko?
E,
Mamy jeszcze jakieś pytanko?
nie, ale może...
Ja dostałam wczoraj pytanie na Facebooku takie. Dostałam pytanie na temat tego, jakie jest zdanie doradcy na temat noszenia dziecka niesiadającego w chuście, kiedy rodzic jest niepełnosprawny. Chyba tak brzmiało to pytanie. Jeśli coś pomyliłam, to przepraszam. I tak chciałabym się do tego odnieść właśnie, bo czasami są takie sytuacje, które są bardzo niestandardowe i tak się zdarza faktycznie, że bywamy u rodziców, którzy są niepełnosprawni lub dzieci, które są niepełnosprawne, też oczywiście zdarzają się na konsultacjach. I na takie pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi, czy to jest dobre, czy złe. Znaczy dobre jest na pewno takie rozwiązanie, które pomaga tej rodzinie funkcjonować. Czyli nie ma czegoś takiego, że idziemy ślepo w to, że o, jak dziecko nie siada, to absolutnie nie, nie wolno go wpakować w nosidło, to tego się nie robi. Nie. Jest tak, że jeśli sytuacja tego wymaga, jeśli sytuacja jest niestandardowa, to poszukujemy właśnie niestandardowych rozwiązań. Więc myślę, że po zapoznaniu się z taką konkretną sytuacją konkretnej rodziny można im wtedy doradzić nawet to nosidło dla niesiadającego dziecka. Natomiast Właśnie jest to bardzo indywidualne i, i zależy nam na tym, żeby pomagać komuś znaleźć taki sposób noszenia, jaki pomoże mu usprawnić funkcjonowanie na co dzień.
A często zdarzają Ci się tacy właśnie rodzice, którzy na przykład też zgłaszają się do Ciebie, bo chcą nosić w nosidle, bo po prostu z chustą się na przykład właśnie nie lubią. Nie, nie pasuje im ten produkt i decydują się jednak na to, żeby mimo tego, że właśnie powszechnie mówi się, że, że nie powinno się nosić w nosidełku dziecka niesiedzącego, choć tutaj właśnie tak jak powiedziałaś, to są naprawdę bardzo, bardzo różne przypadki, które trzeba rozpatrywać indywidualnie.
Jasne. Mhm. Tak.
Zdarzają Ci się rodzice tacy i w jakiej częstotliwości Ci się to zdarza, że, że tacy rodzice do Ciebie się zgłaszają?
Najczęściej w okresie wakacyjnym. <laughs> Tak, no bo wtedy każdy się budzi. O, jutro wyjeżdżamy, trzeba by mieć jakieś nosidło dla dziecka. Nie no, żartuję, ale chociaż no zdarza się i tak. <laughs> Ale jest czasami tak, że rodzice są przerażeni chustą i już od razu wiedzą, że nie będą chcieli nosidło. Kiedy umawiają się ze mną, to ja oczywiście niczego nie wciskam na siłę, że musisz mieć chustę, bo jak nie, to w ogóle koniec świata. Nie ma czegoś takiego. Jeśli ktoś chce nosić w nosidle, ja oczywiście przedstawiam mu wtedy za i przeciw yy, takiej, takiej, a nie innej decyzji, jeśli chodzi o dziecko niesiadające, bo jeśli mówimy o dziecku, które samodzielnie siada, no to tutaj absolutnie nie ma żadnego, żadnego dylematu, prawda?
Mhm.
Jeśli ktoś chce nosić wtedy w nosidle, proszę bardzo, tylko właśnie trzeba je wybrać sobie, dobrać odpowiednio do, do siebie. Jeśli chodzi o dzieci niesiadające i nosidła, no to sytuacja wygląda tak, że jeśli ktoś naprawdę ma dwie lewe ręce do chusty i totalnie nie poszło mu to, no to ważne jest to, żeby jednak dobrać to nosidło w jak najbardziej optymalny sposób, czyli żeby to nosidło yy, sięgało tam, dokąd ma sięgać, a nie więcej, czyli na przykład żeby nie zasłaniało dziecku głowy lub nie rozjeżdżało mu nóg zbyt szeroko, albo wręcz przeciwnie, żeby nie był to panel zbyt wąski.
Mhm.
Ale to też, tak jak mówię, tej, tej, takiej sytuacji, takie sytuacje są bardzo indywidualne i też yy, nie powiem, że polecam każdemu niesiadającemu dziecku nosidło. Natomiast jeśli ktoś ma nie nosić wcale, ale a nosić, a w dobrze dobranym nosidle, no to, to już zdecydowanie wiadomo, że warto nosić.
Myślę, że stąd też właśnie wzięła się ta zdecydowana przewaga e, nosidełka Leny Upgrade nad nosidełkiem Leny Go, kiedy mm, rozmawialiśmy tutaj też z Wami e, o poszerzeniu oferty właśnie programu Nova też o nosidełka.
Mhm. Tak. Mhm.
Mm, właśnie ta możliwość doboru, e, wyregulowania nosidełka bezpośrednio pod, e, pod malucha.
Tak. Regulacji. Tak.
Ja mam tutaj pozdrowienia od Oli Górskiej i pojawia się pytanie, czy
O, dziękuję bardzo, Olu. <laughs>
Dziękujemy.
współpracujesz z jakimiś doradcami i gdzie konkretnie można najczęściej dojeżdżasz, jaki jest twój region działania?
Czy współpracuję z doradcami, tak?
Mhm. Na przykład z Olą.
Yy, A mamy takie koleżanki doradczynie, które, z którymi trzymam, trzymamy sztamę.
Kogo chcesz pozdrowić?
Pozdrawiam bardzo Kasię Frankę i Olę Górską też pozdrawiam bardzo serdecznie. I Mariolkę Majkę. <laughs> Także trochę nas jest. No, z dziewczynami się wspieramy wtedy, kiedy, kiedy są takie, takie sytuacje. Czasami jest tak, że któraś z nas nie może pojechać na konsultację i wtedy sobie czasami je po prostu przekazujemy. A jeśli chodzi o rejony, w jakich działam, no to to jest Śląsk, czyli tutaj raczej tak blisko też mnie, czyli powiedzmy Będzin, Sosnowiec, Dąbrowa Górnicza, Katowice, Tarnowskie Góry. No, trochę tych rejonów jest. Często jest tak, że ktoś do mnie pisze. Ostatnio kiedyś, kiedyś miałam taką panią z Opola, która do mnie napisała i polecałam jej koleżankę z rejonów, ale powiedziała, że nie chce, że chce, żeby ja przyjechała, więc do Opola też dojechałam. <laughs> Tak.
Tak, fajnie, fajnie, że to się rozrasta i że właśnie też y, informacja o tobie, jeżeli dociera do Opola i pani z Opola chce się z tobą spotkać, koniecznie z tobą, to świadczy, tak, świadczy tylko i wyłącznie y, dobrze o tym.
No to jest miłe.
Pracujesz tylko na konsultacjach, czy robisz też warsztaty dla rodziców?
Kiedyś robiłam warsztaty grupowe, w tej chwili już y, preferuję raczej kontakt właśnie taki indywidualny. Jest to związane nie tylko z salą, której aktualnie akurat nie posiadam na warsztaty, ale też y, myślę sobie, że takie spotkania indywidualne mają ogromną przewagę taką właśnie, że może inaczej, jak są warsztaty, to umawiamy się na warsztaty z konkretnego wiązania.
Mhm.
I wtedy każdy rodzic, który przychodzi, wiąże to jedno wiązanie. A tak jak wspominałam wcześniej, nie każdemu każde wiązanie pasuje. Nie każdemu jest wygodnie, nie każdemu się podoba sposób wiązania i tak dalej. Więc spotkania indywidualne mają tą przewagę, że jak się spotykamy, to ja pokazuję kilka wiązań, rodzic mówi, o, to mi się podoba, tego chcę się nauczyć teraz. I motamy to pierwsze wiązanie właśnie, które rodzic sobie wybierze. A jeśli jest tak, że on powie, nie, to mi kompletnie nie pasuje, w ogóle tu mnie uwiera, tu jest mi niewygodnie, tego nie chcę, to próbujemy wtedy inne wiązanie. I to właśnie spotkania indywidualne są taką fajną okazją, żeby jakby rozeznać cały ten grunt chustowy, zobaczyć, co komu najbardziej pasuje. Więc w tej chwili obecnie tylko konsultacje indywidualne.
A jeżeli właśnie chodzi o dobór y, wiązań, masz jakieś takie, które najczęściej w największej ilości, e, u największej ilości rodziców jest wybierane jako takie pierwsze, bo jednak tutaj też bywa różnie.
Mhm.
Jedni decydują się jednak na kangurka, drudzy jednak tutaj e, ta kieszonka, bo jest najprostsza do zamotania i, i, i właśnie jak to wygląda u Twoich rodziców?
Tak. Tak, właśnie. Tak to wygląda, że na pewno jest o wiele prościej, jak doradca jest w domu, <laughs> bo wtedy, wtedy unikamy kombinowania, jak to jest i tak dalej.
Mhm.
Wiadomo, że filmik na YouTube nie pokaże wszystkiego. Pokaże sporo, ale jednak nie pokaże dociągania, nie pokaże pozycji dziecka, nie pokaże tego, gdzie dokładnie złapać, nie skoryguję konkretnego rodzica w konkretnej sytuacji. A jeśli chodzi o wiązania, które są najpopularniejsze, To bardzo różnie. <laughs> Nie ma, znaczy na pewno bardzo u nas pokutuje to przekonanie, że kieszonka jest najprostsza. I wiele rodziców od tego zaczyna i chce, o, pokaż mi kieszonkę, bo to jest najprostsze, ja chcę od tego zacząć. A potem się okazuje, że jak już zamotamy tą kieszonkę dwa razy, to potem kangurek już nie sprawia takiego problemu. Jest na pewno z chustą tak, że trzeba sobie przetrenować to wiązanie ileś tam razy, żeby w końcu dojść do wprawy też. Tak jest z wiązaniem, że nie od razu ono wychodzi idealne. Oczywiście tak się zdarza, że wychodzi od razu idealne, natomiast jest to taka rzecz, którą, która wymaga treningu po prostu.
Tak, czyli nieoceniona, nieoceniona wiedza i pomoc e, doradcy. E, to co?
Mamy pozdrowienia jeszcze od Karoliny Chorzeli, Agnieszki
O,
O,
Osińskiej.
<laughs> dzięki!
hej! <laughs>
Dobra, e, to co?
Tak, okej.
E, kończymy w tej chwili. E, jeżeli będziecie mieć jeszcze jakiekolwiek pytania, zapraszamy bardzo do, do komentarzy pod live'em. Zapraszamy też i przypominam o, e, o wspominaniu, tak, o wspominaniu o swoim doradcy e, i o świetnym konkursie dla niego.
W konkursie.
Myślę, że to jest też fajna, fajna opcja, żeby, żeby odwdzięczyć się, docenić osobę, która pomogła Wam zacząć tą e, przygodę z chustonoszeniem.
Tak, docenić.
Dobra.
Ja dziękuję bardzo za zaproszenie, było mi bardzo miło z Tobą, Ewo, rozmawiać.
Tak, to my bardzo, my, my bardzo dziękujemy, że przyjechałaś i że właśnie mogłyśmy się w końcu e,
<laughs> Spotkać. Tak, ciągle te
Ja mam
poznać, tak,
maile
jeszcze...
na żywo.
wymieniamy. Ciągle maile wymieniamy, a teraz w końcu na żywo możemy pogadać. Tak?
Mam py- pytanie. Jakie jest najtrudniejsze pytanie, jakie słyszałaś na konsultacjach tak na do widzenia?
Najtrudniejsze pytanie, jakie słyszałam na konsultacjach. Ojejku. Nie wiem, w sumie chyba nie ma, nie ma dla mnie trudnych pytań. <laughs>
No i tym optymistycznym akcentem.
Optymistycznym akcentem e, kończymy na teraz. Pamiętajcie o konkursie i dziękujemy, że byliście z nami.